Jak w ubiegłym roku są nieodpłatne punkty pomocy prawnej w powiecie chojnickim. Jest to zadanie zlecone z zakresu administracji rządowej i zgodnie z darmową pomocą prawną otrzymują ją młodzież do 26 roku życia, osoby fizyczne, którym w okresie roku poprzedniego zostało przyznane świadczenie z pomocy społecznej na podstawie ustawy o pomocy społecznej, osoby, które ukończyły 65 lat, osoby posiadające ważną kartę dużej rodziny, kombatanci, weterani, zagrożeni lub poszkodowani katastrofą naturalną, klęską żywiołową lub awarią techniczną. I teraz też od 1 stycznia pomoc prawna udzielana jest także kobietom w ciąży w zakresie związanym z ciążą, urodzeniem dziecka, w szczególności praw rodzicielskich i uprawnień pracowniczych. Czyli ten rozszerzony jakby zakres udzielania porad dla wyszczególnionych osób. Dla Państwa też informacji, że w 2016 roku w 4 punktach w powiecie chojnickim udzielono łącznie 906 porad prawnych. Dla przypomnienia, harmonogram działań punktów. Starostwo powiatowe udzielają radcowie i adwokaci. Harmonogram od poniedziałek, środa, czwartek, piątek i wtorek od 8 do 12, a pozostałe dni od 7:30 do 11:30. Drugi punkt, ale w tym samym obiekcie, inne godziny, poniedziałek, środa, czwartek, piątek, wtorek od godziny 11:30 do 15:30. Generalnie codziennie w budynku naszego starostwa są porady do godziny 15:30, we wtorki o 16:00. Liceum Ogólnokształcące w Czersku. Punkt prowadzi przez Zamorskie Towarzystwo Naukowe. I w Brusach punkt prowadzony przez Fundację Togast Pro Bono. To jest też fundacja i tak samo poniedziałek do poniedziałku do piątku.
Panie starosto, można takie szczegółowe bardziej pytanie. Z jakimi problemami najczęściej się zgłaszali klienci tych punktów?
<clears throat> Tam jest szereg rozbitych w tabelkach, że tak powiem, pozycji, ale ja Państwu nie odpowiem, jakie, bo to są po prostu informacje tak do końca, które, znaczy ogólnie mogę powiedzieć, bo interesant nie musi mówić.
Ogólnie.
Pyta się, powiedzmy, radca czy adwokat, on nie musi w statystykach to ujmować, tylko ogólnie można powiedzieć, że to są sprawy spadkowe, prawne, dotyczące, tak jak praktycznie do rzecznika konsumentów czasami ktoś przychodzi, ale też sprawy rodzinne, sprawy związane, no, można powiedzieć, że to jest karne nawet, w poradach karnych też niektórzy przychodzą, ale to mówię, to taka szczególna, być może ja przygotuję na następną konferencję, jeżeli chcecie Państwo, to taką informację, w jakich sprawach i ile takich spraw było, bo tam jeszcze są w rozbiciu na grupy wiekowe, także to jest dosyć, dosyć taka szczegółowa statystyka.
A wielu ludzi trzeba było odsyłać? W takim sensie, że nie spełniali tych warunków?
Zdarzały się takie przypadki, no bo wiadomo, że każdy, powiedzmy, przychodzi. On w zasadzie powinien przedstawić jakieś tam, powiedzmy, zaświadczenie, czy oświadczyć, że powiedzmy spełnia te kryteria, które są. Gdyby to puścić na wolny rynek, pewno byłoby więcej tych porad, nie? Ale mówię, no to są akurat porady dla tych grup, które tutaj wymieniłem, nie? Chciałem też Państwa poinformować, bo niektóre media może już wiedzą, ale trochę też trzeba się pochwalić, że powiat chojnicki jest wśród najlepszych powiatów w Polsce. Jest taki ranking powiatów prowadzony na poszczególne wielkości powiatów. Powiat nasz jest w grupie 60 do 120 tysięcy mieszkańców. To jest, takich powiatów jest 100 i powiat nasz zajął w ubiegłym roku 9. miejsce.
A Człuchów?
A nieskwalifikowane, sklasyfikowane. No różnie, bo tam niektórzy różnie do tego podchodzą, ale może tylko dopowiem, że co jest właściwie oceniane. Działania proinwestycyjne, prorozwojowe, rozwiązania poprawiające jakość obsługi mieszkańca oraz funkcjonowania jednostki samorządu, rozwój społeczeństwa informacyjnego, rozwój społeczeństwa obywatelskiego, umacnianie systemu zarządzania bezpieczeństwa informacji, edukacji, kultury, sportu. Naprawdę to jest szereg takich dosyć poważnych działań, które po prostu no, musimy sprawozdania przekazywać potwierdzane, one są weryfikowane, one są, to nie jest taka powiedzmy sobie lipa, że tak nie powiem jak niektórzy.
Kto robi ten ranking?
Ranking robi Związek Powiatów Polskich.
Poprzednio też byliście
Poprzednio byliśmy <laughs> skwalifikowani, no, powiedzmy na pozycjach 24, 25, to też może nie jest źle, ale bo kiedyś było na przykład tak, że wszystkie powiaty były w jednej grupie, to też mieliśmy 20, 30 miejsce na przykład w Polsce na 360, 311 powiatów, czy 360 w sumie. Także w maju dostajemy tam jakieś zwyczajowe jakieś statuetki czy pucharki w tym temacie. Ale się cieszę, że po prostu no, w tych klasyfikacjach, kwalifikacjach nasz powiat wysoko stoi.
Miał przyjechać do Chojnic pan Sellin i miały być rozmowy na temat muzeum. Czy coś pan starosta wie na ten temat?
No, ta wizyta pana Sellina była kilkukrotnie przestawiana, czy ustawiana na inne terminy. I na ogół i tak się akurat stało, że ostatnio miał być bodajże w grudniu. No niestety nawał pracy i powiedzmy ilość innych spotkań no nie była możliwa do realizacji. Jesteśmy praktycznie umówieni z panem Mrówczyńskim. <laughs> Wydaje mi się, że chyba pojedziemy do Warszawy, jeżeli nas powiedzmy umówi na jakieś spotkanie, bo to będzie chyba może lepszym rozwiązaniem, bo no tak się składa, że do tej pory jakoś w tych Chojnicach nie mógł być, nie?
A jakie jest Pana zdanie na temat pomysłu Prawa i Sprawiedliwości odnośnie zmiany ordynacji wyborczej? Podobno starosta ma być wybierany w wyborach bezpośrednio.
Starosta na temat powiatów i sejmików do tej pory ja nie znam żadnej opinii. To jest ta chyba cisza przed burzą, ale na ten temat mogę się, nie wypowiem się, nie? A jeżeli chodzi o kadencyjność wójtów i burmistrzów, to nie będzie nowością, bo mam takie same zdanie jak nasi włodarze. No, przepisy mówią o jednym. No, mimo wszystko w trakcie gry nie zmienia się reguł, zasady funkcjonowania. Być może kadencyjność jest dobrą sprawą, ale to powinna, mówię, dotyczyć nie tylko wójtów i burmistrzów czy prezydentów, ale to też innych funkcjonalnych stanowisk. Nie mówię o posłach, czy powiedzmy, czy nawet ludziach na stanowiskach, bo przecież jeżeli Prawo i Sprawiedliwość mówi o jakichś układach mafijnych, o innych sprawach, to niech po prostu nie podaje pojedyncze przykłady, bo generalnie w Polsce takich układów nie ma i nie można mówić, że to jest jakiś układ mafijny, że takie zmiany powinny być zrobione, bo ludzie się zasiedzieli. Przede wszystkim trzeba pamiętać o jednym, że tych ludzi wybierają mieszkańcy i oni decydują. I przecież zdarzało się, że w trakcie kadencji na przykład były próby odwołania burmistrzów, wójtów czy prezydentów. To jest normalna sprawa w demokracji. I to powinno być rozstrzygane. Jeżeli są jakieś zasady, reguły określone w ramach samorządu, to to powinno być respektowane. Jeżeli cokolwiek miało być wprowadzane, proszę bardzo. Od następnej kadencji wszyscy na jednych zasadach. I tak to powinno być. No ale nie będę się wypowiadał politycznie, czemu to ma służyć, ale no tak uważam i myślę, że większość uważa tak jak ja.
Panie starosto, ja mam jeszcze pytanie odnośnie porozumienia, które miał przedłożyć pan burmistrz o pierwszeństwie w zatrudnianiu nauczycieli z miejskich szkół w szkołach powiatowych. Czy to porozumienie było wspólnie przygotowywane, czy jakby pan otrzymał jego treść, może nanieść uwagi i jak to tam wygląda?
Żeby mówić o porozumieniu, to sprawę dotyczącą ewentualnego porozumienia to nie była rozmowa jedna w tym temacie, bo myśmy w sumie dosyć długo rozmawiali, bo pamiętacie Państwo też o tym, że były propozycje ze strony miasta generalnie o powołaniu nowej szkoły, czyli liceum. Ale jak to w życiu bywa, ja to zawsze powtarzam, nie robi się czegoś pod to, że ktoś może straci pracę, powiedzmy, i tak dalej. Trzeba pamiętać o tym, że mamy ucznia, mamy pacjenta i to dla nich praktycznie wszystkie instytucje, które są w pierwszej kolejności. I powstanie takiego liceum być może w jakimś tam okresie czasu by rozwiązało, przynajmniej dla niektórych, powiedzmy, nauczycieli problem dalszego zatrudniania. Ale też trzeba pamiętać o tym, że taki boom, gdzie dwa roczniki będą, powiedzmy, w szkole, czyli 19 chyba 20 rok, to tylko jest jeden rok. A potem wracamy do niżu demograficznego i podejrzewam, że tak jak do dzisiaj się dzieje, że co roku praktycznie mamy 60, prawie do 100, powiedzmy, uczniów mniej, tak by to następowało. I w tym momencie problem tej klasy licealnej byłby na pewno, jeżeli chodzi, powiedzmy, o zapełnienie klas i w pozostałych naszych szkołach. Dlatego to porozumienie, które chcemy zawrzeć, zaproponowane przez pana burmistrza na temat zatrudnienia nauczycieli, jest jakimś rozwiązaniem. I to porozumienie dzisiaj na zarządzie jeszcze chcemy po prostu przedyskutować, ale tam nie jest powiedziane, że w pierwszej kolejności, bo trzeba też pamiętać, że mamy gminy w powiecie, gdzie powiedzmy nauczyciele też mogą stracić pracę, nie? I tutaj najważniejsze jest to, że my przygotowujemy warianty w naszych szkołach, jakich nauczycieli byśmy ewentualnie mogli zatrudnić w szkołach, ale też dajemy też sygnał, informację, że nauczyciele, którzy mogliby być zatrudnieni, oni muszą mieć kwalifikacje do pracy w szkołach ponadgimnazjalnych. Czyli jeżeli dzisiaj na przykład mówimy też, że będziemy chcieli nauczycieli w kierunkach przedmiotów zawodowych, a można w ciągu roku zrobić na przykład przekształcenie, czy dokształcenie, czy zmianę, no to już ten czas jest, nie? I dlatego w pierwszej kolejności mówimy o tym, żeby pomoc, jeżeli taka potrzeba będzie, bo trzeba sobie zdawać tę sprawę, że część nauczycieli prawdopodobnie z gimnazjum, bo tak to można powiedzieć, pójdzie też na emerytury. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja nie znam skali we wszystkich gminach, jaki to jest problem do końca, ale pomysł jest chyba racjonalny i dobry i to jest po prostu też wyjście z sytuacji. Także mówię, dzisiaj będziemy podejmować decyzję i takie porozumienie wejdzie w życie. Jak to mamy dużo czasu, bo do 19 roku to trochę czasu upływa. Kadencja w międzyczasie jest, będzie koniec kadencji, będzie nowa kadencja. Także to są różne jeszcze mogą być zawirowania, ale takie porozumienie, myślę, że to na pewno w jakiś sposób unormuje pracę nauczycieli w szkołach ponadgimnazjalnych.
To wtedy zarząd będzie podejmował decyzję, czy starosta?
Nie, zarząd podejmuje decyzję o tym, żeby takie porozumienie podpisać, bo generalnie rzecz biorąc, dyrektorzy szkół, oni są właściwymi osobami, które zatrudniają pracowników, w tym przypadku nauczycieli. Także to na ich powiedzmy, tylko z tym, że trzeba pamiętać jednym, że budżetem dysponuje powiat. I tutaj my możemy nakazać pewne ramy zagospodarowania powiedzmy pracowników. Ilości etatów, na to też mamy wpływ, bo jest subwencja oświatowa, która powiedzmy reguluje sprawę ewentualnie zatrudnień.
Nie ma więcej pytań? O szpitalu nikt się nie pyta. Bo też są artykuły prasowe dotyczące, to może ja sam powiem, żeby wyprzedzić niektóre fakty, bo ja rozumiem, że to są, jak ktoś dzwoni do szpitala i się nie dodzwoni, no to jest problem, nie? Bo zawsze stwarza to pewne jakieś tam organizacyjne sprawy. Chociaż mówię, no, w systemach, gdzie łączymy się przez telefon, to jest różnie. Spróbujcie Państwo przedzwonić do, nie wiem, do jakiegoś operatora komórkowego, czy powiedzmy do innych instytucji, PZU, czy innych, gdzie jakiś tam powiedzmy operator funkcjonuje i rejestruje uwagi, czy cokolwiek innego. Ale jeżeli chodzi o szpital,
Ja przepraszam, mogę się wtrącić? Jak się dzwoni do przychodni wiejskiej, to ma się dokładną informację, że jest się trzecim, piątym, dziesiątym w kolejce i jest jakaś opcja czekania.
to jest...
Albo czekam, albo dwa razy dzwonię.
Tylko przychodnia ma powiedzmy właściwie ile macie?
14 tysięcy chyba aktywnych pacjentów.
Nie, ale poradni specjalistycznych, czy powiedzmy, no właśnie.
No specjalistycznych nie mamy, to co należy do POZ.
No to czyli macie lekarza rodzinnego i
Ale mówimy o rejestracji.
Tak, ale to jest nowy system, który wprowadziliśmy.
to można, no właśnie, w nowym systemie można dużo rzeczy powiedzmy wprowadzić, nie? Jeżeli chodzi o rejestrację w szpitalu, od poniedziałku praktycznie mam pracownika, że sam dzwoniłem wczoraj, muszę Państwu powiedzieć, i ja za pierwszym razem się dodzwoniłem. Pracownicy, co to nie jest, że tam się wyświetla Skaja czy coś takiego, nie? <laughs> Albo na czerwonym. Pracownicy z biura dzwonią i chyba jeden przypadek był, że po prostu była linia zajęta. Jest zwiększona obsada, jeżeli chodzi o rejestratorki. Dwie siedzą i do godziny 15 bodajże, czy 16 rejestrują. Naprawdę, no albo coś się dzieje w systemie, albo po prostu, no, jest linia zajęta, no trzeba być też trochę cierpliwy, nie? Naprawdę, to nie jest tak, że ktoś złośliwie robi, <laughs> albo nie chce się komuś. I muszę Państwu powiedzieć, że nawet panie, które <laughs> rejestrują, ja nie wiem, czy nawet, bo no, po prostu po ostatnim tym artykule z gazety to normalnie zbulwersowane były, że ludzie w taki sposób oczerniają. One siedzą normalnie tam, no pampersów może nie mają, nie? Ale normalnie siedzą i wykonują swoją pracę, a normalnie jeden artykuł, czy tam jakaś, czy gdzieś tam się coś pojawia i od razu jest powiedzmy z tego wielka awantura.
Ale panie starosto, to były konkretne przypadki.
Jakie?
Konkretne przypadki, że ktoś się nie mógł dodzwonić.
Tak? Cały dzień dzwonił?
Nie to, że ktoś sobie to wymyśli.
No ale proszę panią, jak konkretny przypadek jest, to proszę podać nazwisko, w jakim dniu, o której godzinie dzwonił i tak dalej.
Panie starosto, ale nie każdy sobie życzy, żeby takie dane były w gazecie.
No to ja pani powiem tak, że na sesji na przykład niektórzy radni mówią, nasi wyborcy donieśli, czy tam powiedzieli nam, że na przykład stało się coś, krzywda się komuś coś stała. No i to też konkretny przypadek? No tak, no bo jeżeli mówię, ja nie twierdzę, że tak nie było. Może miał pecha ktoś, może ktoś tam powiedzmy no, w taki, a nie inny sposób powiedzmy no, funkcjonuje, ale nie róbmy, że to jest powiedzmy wina szpitalna, że to jest wina systemu powiedzmy, a przede wszystkim jeszcze wina pana dyrektora, który jest odpowiedzialny za wszystko w tym szpitalu. Trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy jednym z nielicznych szpitalów powiatowych, który funkcjonuje na tych zasadach, które są i jeszcze sobie powiedzmy w miarę możliwości radzimy. I do naszego szpitala, w naszym szpitalu wykonuje się szereg usług specjalistycznych, na które przyjeżdżają czy zapisują się ludzie z całej Polski. I o to też trzeba pamiętać. To nie jest szpital tylko dla mieszkańców powiatu chojnickiego, ale też dla wszystkich. I tutaj wszelkie sprawy dotyczące leczenia, tak jak każdy obywatel ma prawo w każdym szpitalu po prostu się leczyć. W taki, a nie inny sposób. Także jeżeli chodzi naprawdę o rejestrację, to ja nie twierdzę, bo mogły być takie sytuacje, że gdzieś tam powiedzmy zajęta była linia czy coś takiego, że chciałem dzwonić, no pech. Ja naprawdę, i to nie mówię, że to ja dzwoniłem, ale naprawdę wczoraj podniosłem telefon, akurat był pan dyrektor. Mówię, sprawdzę pana dyrektora słowa, nie? Pach, pach, słucham, rejestracja. Przedstawiłem się i się spytałem, o co chodzi. To normalnie, no wierzcie mi państwo, że no ale no taką mają pracę i takie mają odczucia, powiedzmy, no. Nikt nie chce być po prostu oskarżany, że coś powiedzmy robi źle, a siedzi i wykonuje swoją pracę, no.
To znaczy, to nie jest wina pani z rejestracji, to raczej była wina organizacji pracy, że może potrzebne było jeśli
7 rejestratorek w całym szpitalu jest dotyczących rejestracji pacjentów. Na okulistyce jest specjalna rejestratorka, która tylko rejestruje pacjentów do leczenia no, oczów, tak, okulistycznych. Także naprawdę, no, Jest tak, jak jest, no. To trzeba po prostu to monitorować i sprawdzać ewentualnie. To jeszcze raz powiedziałem też, mam pracownika, który w ramach tam powiedzmy nawet obowiązków, które powiedziałem, że ma dwa razy dziennie dzwonić, co w okresie tam powiedzmy tygodnia, czy nawet miesiąca i po prostu sprawdzać, czy jest tak, czy inaczej. No bo tego inaczej się nie sprawdzi, no.
Znaczy inaczej jest, bo w naszym systemie, który mamy, pan dyrektor Kowalski w tym nowym systemie zgłoszeniowym ma podgląd, jaki był czas reakcji na telefon, czy ktoś odbierał, czy ten telefon sobie dzwonił sobie, i wyciąga konsekwencje. Czy było odebrane zaraz i już teraz wiedzą, panie, że nie ma takiej możliwości, bo wszystko jest zarejestrowane.
Mhm. Tak.
A to jest bardzo fajne, że człowiek wie, że...
Tak.
Chociaż na początku było tak, że niektórzy z pretensjami, co to za rejestracja, no bo niektórym jak coś aparat zgłoszeniowy, czy że jest w kolejce, no nie potrafili się do tego przyzwyczaić, a w tej chwili to super jest.
Każdy system kolejkowy ma swoje wady i zalety. My na przykład mamy system kolejkowy w Wydziale Komunikacji, a tak na dobrą sprawę wszyscy mogą być praktycznie załatwieni od ręki. Może zdarzają się jakieś tam przypadki, gdzie trochę dłużej trzeba poczekać, nie? Ale praktycznie na dzisiaj załatwiasz temat w ciągu dnia. W ciągu dnia. Tam, jak trafisz, to akurat możesz trafić, że w ciągu tam 20 minut załatwisz temat, nie? Ale też możesz się zarejestrować i sobie uzgodnisz termin, na który powiedzmy chcesz być. Nie ma problemu.
Baza lokalowa dla komunikacji będzie zwiększana, czy coś tam?
Prawdopodobnie jeszcze zwiększę o dwa pomieszczenia, ale wyprowadzę, tam jest dosyć ciasno po prostu, nie? I wyprowadzę ich troszkę prawo jazdy, wydział, znaczy się wydawanie prawa jazdy, przyjmowanie profilów i tak dalej, tam sprawy dotyczące może transportu, nie zbiorowego, no zbiorowego też. To będą po prostu w innych po prostu pomieszczeniach funkcjonowali. Ale generalnie w tym miejscu co jest, to zostaje główne rzeczy.
Panie starosto, można jeszcze w temacie szpitala, czy rozważany jest nadal catering? Zamiast...
Catering nigdy nie był rozważany, tylko była propozycja pana dyrektora w przypadku, kiedy szpital szukałby oszczędności, to w pierwszej kolejności to szukamy oszczędności takich globalnych. Nie? No jeżeli dawał przykład, że na przykład dzisiaj wyżywienie szpitalne i obsługa z tym związana kosztuje tyle i tyle, to catering byłby powiedzmy o 1 000 000 czy tam 800 tysięcy tańszy. I na tym prawdopodobnie nikt by też nie stracił, tylko ewentualnie ludzie, którzy tam powiedzmy są zatrudnieni. No i ten sprzęt, który tam jest, no byłby niewykorzystywany. Bo trzeba sobie zdawać sprawę, że taka kuchnia przyszpitalna to To nie jest tak na zasadzie, jak mamy tam kuchnie cateringowe, załóżmy, czy tam jakieś firmy, co robi. Tam są pewne rzeczy, które muszą być i tam nie ma odstępstwa i tego nikt praktycznie nie zrobi. Może przy ilościach to może się komuś by opłacało. Na przykład ja mam kuchnię, która mogłaby przecież sprzedawać posiłki dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej. Ale posiłki dla mieszkańców mamy określoną jakieś tam, powiedzmy, proporcje kwotowe. Załóżmy, strzelam, nie? Bo teraz nie pamiętam, czy 15 zł, czy 12, czy 11, ale na przykład w cateringu płacą za 15 zł, a szpital sprzedawałby mi posiłki za 25 zł. Na przykład. No to każdy patrzy, jakie są kalkulacje, nie? W szkołach na przykład kuchnie, do niedawna w szkołach powiedzmy rodzice mogli wykupywać posiłki po cenie wkładu i płacili za te posiłki. No to było 3,20, doszedł teraz VAT, doszły jakieś tam problemy na przykład i już te posiłki nie kosztują 3,20, a mogą kosztować więcej i to też będzie jakiś tam problem. Ja mówię o szkołach gminnych, czy powiedzmy u nas w szkołach specjalnych. Także to nie jest zawsze takie przełożenie, że kuchnia jest właściwa. Ja bym wolał, żeby ta kuchnia była cały czas, bo tak mówiąc uczciwie, słuchając opinii <laughs> pacjentów, to naprawdę nie narzekają na kuchnię, nie? I dobra kuchnia jest. Owszem, tak jak wszędzie, nie? Ktoś tam lubi, czegoś nie lubi, czegoś nie. Kuchnia miała w tym roku, nie, w ubiegłym roku, dwa razy była kontrolowana przez Sanepid i pierwsza kontrola wskazała, że posiłki, nie wszystkie posiłki tam powiedzmy odpowiadają normom zdrowotnym, że tak powiem, nie? To nie ma tam za dużo zielenizny, nie ma, że mięsa czerwonego za dużo. No tam taki szereg takich powiedzmy żywieniowych spraw. Druga kontrola już wykazała prawidłowość, czyli praktycznie to, co pacjent powinien dostać w odpowiednich tam, nie wiem, kaloriach czy zasadach, to wszystko po prostu dostaje, nie? Czyli tutaj kontrola jest ok. Także nie ma żadnej decyzji o tym, że jakiś catering będzie, nie ma decyzji o tym, że jakaś firma sprzątająca będzie szpital sprzątać. To są wszystko jakieś rzeczy, które powiedzmy gdzieś tam ktoś wpadły na jakimś zebraniu, czy gdzieś tam ktoś tam coś za dużo powiedział. Co zrobi, gdy na przykład, a to ludziom jak powie, że <laughs> zamiast czegoś będzie coś innego, to od razu podnoszą jakby powiedzmy temperaturę, podnosi się temperatura. Także <laughs> nie.
I ciśnienie.